Jesteśmy w Madrycie. Nie wiem, o co chodzi z tymi Hiszpanami, ale jak byliśmy we Francji, to wszędzie były ogromne napisy sortie, czyli wyjście, a tu żadnej salidy nie widzimy. Znaleźliśmy, ale jak tak idziemy i idziemy, to niepokojąco pusto tu. Obróciliśmy się na pięć, myśleliśmy, że strzałka w dół znaczy w drugą stronę, a tu jest strzałka w dół po obu stronach do wyjścia. Znaki na ziemi nam bardziej wyjaśniły, bo były pokazane i w jedną, i w drugą stronę. Jej, udało nam się wydostać. I tam dostaniemy się na metro. Zakupiliśmy taką kartę jednorazowymi dwoma biletami. Przy uniwersytecie sporo osób wysiadło, więc teraz jest pusto. I dotarliśmy. A, to mieszkanko jest tak ogromne teraz z naszych poprzednich doświadczeń paryskich. Mamy sporo szaf, tam jest łazienka, mamy łóżko, kuchnię, pralkę, wszystko co potrzeba jest. A, teraz się walniemy i idziemy spać. Bardzo dużo, zdecydowana większość osób chodzi tu w maseczkach. Mimo że prawnie nie ma takiego obowiązku. Nasz pierwszy park dość wzgórzysty. Nie wiem, o co chodzi, ale jak na wskroś mojej teorii znowu e, idziemy w parku i jest tu, no, no nie ma tych maseczek zbytnio. Jak szliśmy sobie, to w pewnym momencie zatrzymała nas policja i powiedziała, że no tu wchodzimy w jakąś niebezpieczną strefę i tu z aparatem to oni tak nie, że niezbyt. Więc schowaliśmy plecak i poszliśmy dookoła. Tak trochę przestraszeni. Idziemy sobie przez ten park, gdzie jest pełno psów. Tak jak tam zresztą biegających widać. A tu jest stado papug. Mam nadzieję, że ich nie przestraszę zbytnio. Przestraszyłem.
I właśnie przebiegł przed nami królik. Tam gdzieś kicia i drugi królik. Eh, o tam, o.
Nadszedł ten dzień, kiedy idziemy wyrobić sobie kartę miejską w Madrycie. I lekko kropi. I w ogóle w tym Madrycie jest chłodno. Muszę powiedzieć, nie ogarnęliśmy, jakie są amplitudy temperatur i poza tym, że za dnia się robi ciepło, to z rana jest brr, zimno, chłodno. Bilet kupione. Muszę powiedzieć, przyjemnie się małe miasteczko. Te budynki są takie niskie w stosunku do Madrytu i wszystko takie wąziutkie, jak jesteśmy w centrum. Takie małe, przyjemne uliczki. Fajnie, podoba nam się tu.
I wyrobiliśmy sobie taki kawałek plastiku za cztery euro każdy. W takim automacie kupujemy nasz trzydziestodniowy bilet. dwadzieścia euro do zapłacenia. Zdecydowaliśmy, że wracamy i pójdziemy do dużego parku. Metra i okazuje się, że w Madrycie też może być ładnie. W parku Retiro, gdzie doszliśmy do Pałacu Kryształowego, właśnie tego. I no, taki dość spory park. Podobno miało być sporo kotów, gdzieś tam wyczytałem, ale jakoś nie możemy tych kotów znaleźć. Mamy tylko kaczki. Przeszliśmy prawie cały park i już mieliśmy tu wychodzić. I Aga była zawiedziona, że nie ma żadnych kotów. A potem zobaczyliśmy jednego, drugiego, trzeciego, czwartego. I na przykład tu jest jeden, dwa nawet. To jest Porros. Wracamy sobie. Tak śmiesznie zaparkowane samochody na środku ulicy. Tak na skrzyżowaniu dwóch dróg. Bardzo często widzę takie ławki z pedałami. Aga widzi kolejne koty. Znowu wróciliśmy do parku Retiro. Tu dwa koty. I tu kot. Kupiliśmy w sklepie coś takiego. Taki dziwny owoc. Flaszowiec peruwiański. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Widzieliśmy tylko na zdjęciach i przede wszystkim jak smakuje. Tego na zdjęciach nie zobaczymy. Tadam. Ciekawe, inne. Nie, nawet nie wiem, do czego to porównać. Jest takie jakby trochę włókniste, ale, ale nie takie żyłkowate. Tylko takie... Kurczę, nawet nie wiem, jak to pisać. Słodkawe. Ale smakuje mi to.
No wow, ale śmieszne.
<laughs> Nawet nie, no nie wiem, jak to porównać.
To jest słodziutkie bardzo.
Po kilku dniach leniuchowania w domu wyszliśmy wreszcie. Za tydzień będę lecieć już do Meksyku. Jedziemy zieloną linią do centrum. I takie śmieszne małe autobusiki tu jeżdżą gdzieniegdzie. Jest przejście dla pieszych tylko dla par. Są takie fajne tabliczki z nazwami ulic, z kafelków porobione. Dotarliśmy do głównego placu w Madrycie, Plaza Mayor, gdzie no wszystkie budynki dookoła mają z grubsza ten sam kolor. Tu jest jeden ciekawszy, który ma coś namalowane na sobie. No i zaplanowałem sobie, że przyjedziemy, podjedziemy metrem z Plaza Mayor na Plaza de España. I Plaza de España jest w remoncie, <laughs> więc nie pochodzimy sobie tutaj. Ale mam w planach pójść jeszcze gdzieś, gdzieś, gdzie coś egipskie było przeniesione?
Więc to jest Templo de Debod, czyli starożytna grecka świątynia, którą przeniesiono tu gdzieś z Egiptu razem z muzeum, które jest tam w środku na końcu. Google się mylił, bo to trzeba iść w prawo i tam będzie woda. A pod domem remonty, remonty, remonty. To jest nasze okno. Zgadnijcie, co Aga mogła wyczaić tam w dali.
Zdecydowanie nie biegł w moją stronę.
Zdecydowanie nie biegł w twoją stronę.
Ale ja tak myślałam, bo on tak biegł w moją stronę, ale potem skręcił.
No, na pewno chciał się przytulić, prawda?
No pewnie.
Wybieramy się do areny, gdzie korrida się odbywa. Jeszcze dzisiaj. Na początku myśleliśmy, że to już jest zbanowane, że to już zaszłość historyczna i tylko muzeum tam jest, ale tam dalej co niedzielę odbywają się korridy. Jest pomnik z, z bykiem i toreadorem związany z tym, co jest za mną, czyli e, areną, gdzie odbywają się korridy. Nie będziemy wspierać żadnymi biletami ani nic, ale obejść dookoła możemy, bo jednak je, i wiąże się z tym jakaś historia, to jakieś kulturowe miejsce. Bardzo ładny budynek. Tu jeszcze są takie byki. Tu jest taki fajny dwustronny przystanek. Można i z jednej, i z drugiej strony wsiąść i po drugiej stronie jest drugi peron. I idę najpierw do sklepu poszukać butów. Ale tu prościutko. Dobra, trochę pobłądziłem, obczaiłem już dwie pary e, butów pomarańczowych. A tu jestem przy Gran Via. Za mną ta szeroka, ruchliwa ulica. Stąd widać tylko, że samochody jeżdżą, wiem. W ogóle tu jest takie śmieszne przejście dla pieszych. Szerokie. Tu mieli sporo pomarańczowych butów, więc tu zobaczymy, czy coś będzie fajnego. I w tym sklepie znalazłem takie, co mi się jeszcze bardziej podobały. Więc teraz mam takie. No to nareszcie mam zakup butów za sobą. I tak jak się śmiałem, że przy stadionie będą remonty, tak zgadnijcie, co jest przy stadionie! Remonty! Szliśmy sobie kolejnego dnia. I tu jest masa papug w cieniu stojących. Nie wiem, czy widać, ale jest ich tu ponad dwadzieścia chyba. I idziemy do fryzjera. Znaczy ja idę do fryzjera. I teraz chyba pójdziemy do Banco de España, <laughs> jak w serialu La Casa de Papel. Przetestowaliśmy w autobusie naszą kartę miejską i też działa.
To jest Banco de España. A tam jest chyba, jak to Aga mówi, budynek znany ze wszystkich zdjęć i właśnie ciężarówka go zasłoniła. Ten. Znane ujęcie, jak chodzi o Madryt. Jakoś nam nie pasowała ta lokacja z serialu i przeszliśmy jeszcze na front, to też jest Bank Hiszpanii. Eee, I okazało się, doczytałem, że Nuevos Ministros, czyli jakiś budynek rządowy, jest użyty w serialu jako fasada banku Hiszpanii tak naprawdę. Więc e, zobaczyliśmy coś, co jakby w teorii jest w serialu. No tak, i wszyscy czekają, tu jest pusto, a tu wszyscy czekają, bo do autobusu się z frontu wchodzi. Autobusy w Madrycie mówią i pokazują na przystanku, w jakie inne linie można się przesiąść. A tu mają Auchan, które nie jest Auchan, tylko jest Alcampo. Dostaliśmy ogromną, pełną siatę porosów i churrosów. Śmiejąca się Agnieszka, bo Agnieszka <laughs> lubi mieć rację, a ja lubię się mylić oczywiście, więc nie wchodzi się do parku tam, tam jest zamknięta brama. Musimy obejść sobie tu, potem tam prosto, prosto, a potem jeszcze tam skręcić i pójść. I... I dopiero tam jest wejście. Dzisiaj sobota, to musieli włączyć fontannę po drodze. Bo ostatnio jak tędy przechodziliśmy, to ani ja, ani Aga nie możemy sobie przypomnieć, żeby to była fontanna. Dotarliśmy, weszliśmy, jesteśmy. Oto jest i park. Hmm, kawałek się udało, ale będziemy jeść. Siup. Mamy tu w parku pawie. Aga próbuje uchwycić pawie. Tam te drzewa, to jest jeden park. Tu można przejść przez most. Tutaj. I jest wejście do kolejnego. Mimo że jesteśmy w Madrycie i jest ciepło, to czuć tutaj jesień. Liście, op- o, które opadły z drzew wszędzie pod nogami. Przeszliśmy się tak dosłownie brzegiem tego parku tylko, więc nie mamy pełnego obrazu, jak to ten park wygląda. A tam słychać piski i dźwięki sprzętów w parku rozrywki, który jest tam, a jeszcze dalej za parkiem rozrywki jest zoo. My teraz idziemy do sto, jak było sto?
Cien mo... Monatidos? Chyba. To są takie małe kanapeczki, znaczy, no, kanapeczki tutejsze, co pewnie nagram. I z różnymi rzeczami w środku i jako tapas jest tu podawane. Więc muszę się nacieszyć ostatnim dniem. Bo Aga to może sobie tu chodzić jeszcze, nie? A ja, ja, mnie tu już za bardzo nie będzie. Jak wrócę tu, to będę się tylko pakować, żeby do Malagi pojechać pociągiem. Przechodzimy pod ruchliwą ulicą, takim creepy tunelem. Więc to jest to, co wzięliśmy. Nachosy z guacamole jako przystawka i montadito z tortilla de patatas. Tortilla de patatas to jest coś regionalnego. To jest taki omlet z, z ziemniakami, tak.
Ziemniakami.
No i w takiej małej kanapeczce, jak widać, i właśnie często z chipsami. Smakowało? No, także było w miarę dobre. Polecamy. Takie. Trochę mi smutno już, że już stąd wyjeżdżam. Że nie wrócę tu tak na, <clears throat> na dłuższy czas. Te dwa tygodnie z normalną pracą i takim wychodzeniem tylko później to za krótko w jednym miejscu dla mnie. No więc dobrze, że mamy w planach tak po miesiąc spędzać, to tak po miesiąc to było już w miarę okej, wystarczająco. Nie mówię, że już byłem zmęczony tym miejscem, ale już nie czułem takiego niedosytu w Paryżu i w Stuttgarcie to mieliśmy akurat intensywnie. I wychodzimy. Dzień wylotu. My to mamy szczęście. Co wyjdziemy z domu, to zacznie bardziej padać. A ja nie mam zamiaru być mokry w samolocie. Pada, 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 pada. Takiego deszczu jeszcze w Madrycie nie mieliśmy. Udało nam się wydrukować. Mam formularz do wjazdu do Meksyku.
Filip odprowadzony. Kosiarka do mnie idzie.
A my kiedy dochodzimy do uliczki, gdzie cały czas tu remontowali, mamy chodnik. Można po czymś chodzić. Jesteśmy gotowi, żeby zbierać się na pociąg do Malagi. Ja wczoraj i dzisiaj rano czułem się jakoś tak źle. I jest mi już trochę lepiej. Ale i tak kupiłem jakąś kolę, tak jakby było mi cały czas niedobrze. W ogóle jeść mi się nie chce, pić też tak niezbyt. I dowód, żeby nie było, ładnie posprzątaliśmy wszystko.
Jej, jesteśmy na, na dworcu.
Przeszliśmy przez kontrolę bezpieczeństwa, te numery peronów. Ale my jeszcze nie wiemy, na jakim będziemy. A ja weszła tutaj <laughs> poszukać pocztówki, bo tak jak cały miesiąc tu była, to nie znalazła okazji na kupienie. Zgadza się, ładny pociąg. Takim pociągiem będziemy trzy godziny jechać do Malagi. Przed wejściem na peron do góry sprawdzali bilety. Znaleźliśmy nasze miejsce. Jest tylko postawić do góry bagaże i...
Czy ty widzisz, ile to jest miejsca?
Wow, ale luksus. No.